Siedemnasty Ogólnokrajowy Konkurs KRUS Bezpieczne Gospodarstwo Rolne został rozstrzygnięty. Spośród ponad tysiąca zgłoszeń komisja konkursowa wyłoniła szesnaście najlepszych gospodarstw w Polsce. Konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne organizowany jest od dwa tysiące trzeciego roku. Jego celem jest promocja zasad ochrony zdrowia i życia w gospodarstwach rolnych. To także jedno z wielu działań prewencyjnych prowadzonych przez KRUS na rzecz zmniejszenia liczby wypadków i chorób zawodowych rolników. Właściciele gospodarstw zgłaszanych do konkursu prezentują komisji swoje warsztaty pracy i osiągnięcia zawodowe. Uczestnictwo w konkursie to świetna okazja nie tylko do zdobycia cennych nagród, ale także do poddania gospodarstwa profesjonalnemu audytowi bezpieczeństwa pracy.
Ogólnokrajowy konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne to bardzo ważny element prewencyjnej działalności kasy. Wymaga on wiele wysiłku i zaangażowania zarówno samych uczestników, ale także i tych, którzy dokonują oceny gospodarstw. Konkurs przebiegał w dwóch kategoriach: gospodarstwa indywidualne i zakłady rolne. W tym roku wzięło w nim udział tysiąc sto pięćdziesiąt trzy indywidualnych gospodarstw rolnych z całego kraju i czterdzieści jeden zakładów rolnych.
W tym roku po raz pierwszy właściciele najbezpieczniejszych gospodarstw zostali zaproszeni do Belwederu, aby osobiście odebrać listy gratulacyjne z rąk prezydenta Andrzeja Dudy.
Jesteście Państwo tutaj w Belwederze jako ci najlepsi z najlepszych. Jeszcze raz z całego serca i z wielką radością witam i laureatów, i finalistów tego konkursu, a wszystkich jego uczestników gorąco pozdrawiam. Polska wieś jest nowoczesna, jest na niej coraz więcej maszyn, coraz więcej maszyn, które mają dzisiaj już coraz więcej dodatkowych zabezpieczeń, tak aby to bezpieczeństwo i higiena pracy były w jak największym stopniu zachowane. Ten spadek liczby wypadków, o którym mówiła pani prezes, tutaj jest kwestią niezwykle istotną. Pokazuje, jak bardzo polska wieś się rozwija i pod względem rozwoju parku maszynowego, nowoczesnego parku maszynowego, coraz bezpieczniejszego parku maszynowego, ale także pokazuje ogromny wzrost świadomości polskich rolników co do tego, w jaki sposób należy działać tak, żeby, żeby to bezpieczeństwo i higiena pracy były zachowane. Jak powinno być urządzone, zorganizowane gospodarstwo, jak powinno wyglądać otoczenie maszyn, jak, jakie warunki powinny zostać zachowane w czasie ich pracy.
W uroczystości uczestniczył także minister rolnictwa i rozwoju wsi Jan Krzysztof Ardanowski, który podkreślił, jak wielką rolę odgrywa konkurs w budowaniu świadomości wśród rolników na temat bezpieczeństwa w gospodarstwie.
Ten konkurs premiuje ludzi, którzy w sposób wzorowy prowadzą swoje gospodarstwa w sposób bezpieczny, żeby nie było wypadków, żeby nie było zagrożenia życia i zdrowia i dorosłych pracujących, przede wszystkim również dzieci ciekawych świata, chcących dotknąć, chcących obejrzeć, zobaczyć, co się w gospodarstwie dzieje, co czynią rodzice.
Podczas uroczystości prezydent wręczył listy gratulacyjne szesnastu laureatom etapu wojewódzkiego. Zwycięzcami tegorocznej edycji konkursu zostali Anna i Mariusz Chrzanowscy z Nowego Chodnowa w województwie łódzkim.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi z tego, że zostaliśmy laureatami tego konkursu. No, zaproszenie do Pałacu Bel- Belwederskiego przez pana prezydenta to już w ogóle przerosło, przerosło nasze oczekiwania. Bardzo się z tego cieszymy. Będziemy dalej stara, starali się, aby to nasze gospodarstwo było bezpieczne i spełniało wszelkie normy bezpieczeństwa.
Drugie miejsce przyznano gospodarstwu Alicji i Konrada Gilowskich z Łowiec na Podkarpaciu, a trzecie ex aequo gospodarstwom Beaty i Leszka Kamińskich z Malinowa w województwie warmińsko-mazurskim oraz Grażyny i Leszka Bobrowskich z Wólki Kurdybanowskiej w województwie mazowieckim.
Drodzy laureaci, pragnę Państwu jeszcze raz pogratulować zwycięstwa w konkursie oraz podziękować Państwu za to, że czynicie polską wieś bezpieczniejszą i piękniejszą i dajecie wspaniały przykład innym rolnikom. Dziękuję.
Tradycyjnie już uroczysta gala wręczenia nagród wszystkim laureatom konkursu odbędzie się dwudziestego września podczas targów AgroShow w Bednarach.